Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na Dobry Dzień. Dzisiaj w Słowie na Dobry Dzień chciałbym zaprosić Was do tego, żebyśmy rozważyli fragment, a tak naprawdę e, kilka wersetów z Psalmu sto trzydziestego trzeciego, które mówi nam o namaszczeniu, e, o ważności namaszczenia i o zadaniach osób, które e, są namaszczone. Jest to psalm Dawidowy, który myślę, że każdy z nas dobrze zna i nieraz słyszał i nieraz cytował. Psalm, który zaczyna się tak: O jak dobrze i miło, gdy bracia żyją w zgodzie. To niczym cenny olejek na głowie, który spływa na brodę, brodę Aarona, opadającą na skraj jego szaty. To niczym rosa Hermonu, która spada na góry Syjonu. Tak, tam Pan zsyła błogosławieństwo, życie na wieki wieczne. Namaszczenie, o którym tutaj czytamy, namaszczenie Aarona, to namaszczenie olejkiem jego głowy, poprzez którą tak obficie, że ten olejek spływał na jego brodę, na jego szaty i na miejsce, w którym stał. Na staro, w starożytnym Bliskim Wschodzie bardzo często namaszczano głowę olejem i taki namaszczony człowiek roznosił właśnie wszędzie ten zapach olejku i pozostawiał po sobie ślady. Tam, gdzie stanął, tam był ślad jego namaszczenia tego olejku, który po nim spływał. I w wspomnianym w psalmie Aaron jako arcykapłan został namaszczony jako poświęcony służbie kapłańskiej, co miało ogromne znaczenie dla niego i wielu innych osób. Bóg chciał, aby w starożytnym, albo starożytności namaszczeni kapłani przedstawiali Jego sprawiedliwość i byli świadectwem dla tych, którzy ich obserwowali w danym miejscu. Dzisiaj w Nowym Przymierzu ja i ty w powszechnym kapłaństwie również zostaliśmy namaszczeni ponad naturalnym działaniem Ducha Świętego, aby również być świadectwem Bożego działania, Bożej sprawiedliwości, Bożego miłosierdzia i czynić widzialnym to, co niewidzialne w otaczającym nas świecie. Ja i ty dzisiaj jesteśmy powołani do tego, żeby być światłem i solą na tej ziemi. Korzystajmy z tego namaszczenia. Nie bójmy się chodzić w namaszczeniu Ducha Świętego i być przykładem, być świadectwem w miejscach, do których Bóg nas posyła. Radości w Panu, pozdrawiam. Do usłyszenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.